Ale w tej znajdujemy się na casehug'u, najpierw do otwierania skrzynek i dzisiaj mamy 2600, w balansiku jest event Pumpkin Revenge, 4 dni zostały tego pięknego eventu. Co jeszcze, co jeszcze? Jeżeli chcecie spróbować swoich szans o 6 giveawayów, czyli ktoś wygrał, wpiszcie sobie kodzik Mitwal, kliknijcie plusik, wpiszcie Mitwal kodzik, 20% bonusu do doładowania oraz dolara na start. Patrzcie jak Visa, Mastercard, skiny, gift cardy, PaySafeCard, Crypto, Blik, Trustly, Software Skill, Google Pay i wiele, wiele więcej. Tu widzę, że ktoś wygrał giveawaya, było 7. Mam na imię Maciek wygrał. Mówiłem, że teraz zwiększone są, bo dawno ich nie wygrał. Także jeżeli chcecie spróbować szans, to możecie sobie wpłacić. Wygrał sobie tego MK. Ale jest jeszcze sporo, jest jeszcze Deagle, Glovesy, Kosa, MP7, o czerwony skin. To może być warty. <laughs> W sumie CZ też. Dobra, przechodzimy do eventu Pumpkin Revenge. Zobaczymy, czy mamy jakieś punkty. Coś tam mamy. Punkty możecie wymienić sobie na albo skrzynki, albo saldo, albo nawet kosę. Dobra, wymienię sobie na skrzynkę Bang Bang. Zobaczymy, co z niego wypadnie. O, widzę, że już nic. Dobra, może jakieś free case otworzymy sobie. Czasami z tych free case'ów potrafi ładnie sypnąć. To byśmy mieli. No niestety. No ale czasami kosa nie poleciała, czy tam jakiś kałaszek za 80, więc... One day or day one. Dobra. Mi się wydaje, że 5 print streamów na początek solo będzie idealnym rozpoczęciem tego pięknego odcinka. Na pięknej stronie. No niestety nic nie oddało. Dobra, przechodzimy do battle. Spider Shoty 4 eventowe na start. Zobaczymy, co się wydarzy. No, powiem wam, że taki średni ten start. I chyba go przegramy. Uuu. Ale w ogóle profitu nie ma, patrzcie, 6 dolarów profitu oni mają. Może te Chinatowny. 5 sztuk Chinatown zróbmy. 2 na 2. To może oddać. To jest najlepszy item jest jaki? Tiger Tooth. Dobra, pierwsza skrzynka jest git dla nas. Jakiś Royal by się przydał. O nie, nie, nie. Co? To 224 kosztuje? Aha. Czy ja mógłbym coś trafić? To już GG. Jak teraz Royala nie trafię, to jest kompletnie GG. Ja jeszcze sfidowaliśmy. O nie. Ale patrzcie, znowu nie było profitu. Co jest? Ci coś te skrzynki nie oddają.
Bo skrzynkę Lord. To takie ustawienie, dobra, tych mniejszych to nie. Bo weźmiemy tego Chinatowna jeszcze 534. No lepiej, żeby teraz siadło, bo będziemy w słabej sytuacji finansowej. 1400 zostało tylko. Oho. Myślałem, że to droższe. Royal będzie. Dobra, u nas. Niech to coś da, proszę. Good knife, no nie, nie, nie. O, glowsy. I co się wydarzy? 980 profit. No, dobrze, że teraz odkuło, bo już byśmy byli w czarnej dupie. Może tak powiem, niemiło, tak, oczywiście. Dlatego teraz robimy Royala. Cztery osoby, share mode. Zobaczymy, co się wydarzy. Oho! Czemu ja zrobiłem share mode'a? Czemu ja trafiłem Royala? Ile? Dobra, jest proficik, jest proficik. Wykierowałem tych wszystkich, nie, nie dziękujcie, nie dziękujcie. Gdzie? Ja jednak wiem, kiedy, co zrobić. Dobra, zrobimy sobie takie skrzynki youtuberów. Franio, Isamu, Evron, Aslan, Starty. No i będzie idealnie. Ile taka przyjemność? 320 dolarów, taka przyjemność. Oczywiście, zróbmy sobie. Zobaczymy, co się wydarzy. Oho, Royal w pierwszym? To jest chyba najdroższa, tak, najdroższa, więc no... Może być chyba fajnie. Co? I to był Royal 120 dolarów tylko? Żałosne. Turbo żałosne. Co to było w ogóle? No, powiem wam tak, no 60 dolarów jest. Oho, mam Royal, dobra, teraz musi to być. Już mamy kałacha, no dobra, będziemy mieli chyba zwycięstwo. Dobra, mamy leada, mamy leada. Stówkę mamy leada, teraz będzie Royal jeszcze dla nas, super. AWP Print Stream, idealnie. Teraz już będą tańsze skrzynki, więc może się nic nie odwali, chociaż nigdy nie wiadomo. Dobra, nie, no to już raczej jest nasze. Chyba że coś teraz? Nie. To jest jakieś, aha, to jakieś low procenty na kosę są chyba. Tyle tych noży tam latało. Dobra, mamy to. Idealnie. Idealnie. Chyba sprzedajmy. 4000, no widzicie, jaki dzisiaj profit zrobiłem na tej pięknej stronie. Ale my się nie poddajemy, robimy dalej. Trzy skrzynki lab, tylko w trybie underdog. 2 na 2 zrobimy. Zobaczymy, co się wydarzy.
Teraz będzie Royal. Mamy to. Oj, to może oddać. To może oddać. Howl, howl. O nie. 600. No dobra, 600. Jeszcze coś? O nie, o nie, o nie, o nie, o nie. Dawaj, bo jeszcze nie oddało w ogóle. Za battle. I nie odda, niestety. Aha, bo to jest underdog. Zapomniałem, że zrobiłem w underdogu, ale jestem głupi. O nie, o nie, o nie. Nie, no gdzie ty masz mózg? Człowieku. Nie, dobra, robimy teraz trzy howle, bo się zdenerwowałem. W underdogu. Niech oni coś trafią. No nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Nie! O nie, o nie, o nie, co ja zrobiłem? Proszę, nie, to jest już GG. Kurwa, fa. Nie, co ja zrobiłem? Czemu underdog? Nie, zdenerwowałem, nie, żałosne to, nie. Co ja zrobiłem? Co ja zrobiłem? To jest porażka. To jest porażka, co ja zrobiłem. Ostatnie dwie skrzynki. Underdog znowu, nie, to jest porażka. Czemu dałem tego underdoga? Howl leciał za 8000. Aaaa. Dobra, teraz oni trafiają Howla za 8000 i mi to oddaje wszystko. Nie, no chłopie. Nie róbmy sobie jaj. Pewnie jeszcze ja teraz trafię Howla, żeby się... Dobra. Proszę, traf Howla. Traf Howla. Zabrałeś mi Howla, to oddaj go. Oho! Oho! Tak! Tak! Oddało, oddało. 8000 dolarów. Dziękuję, dziękuję. I tym pięknym akcentem zakończę swoją dzisiejszą przygodę na Casehugu, najlepszy do otwierania skrzyneczek z kodem Mitwal, tylko takie dropy, widzicie, co tu się działo, Howle, Dragon Lory. A ja nie miałem jakiegoś wcale ogromnego salda. Jeżeli chcecie spróbować swoich szans, kliknijcie plusik, piszcie sobie do jego Mitwal, płatności takie jak Visa Gift Card, Mastercard, Skiny, PaySafeCard, Crypto, Blik, Trustee, Software, Skrill, Google Pay, Newstealer oraz wpłacając moim kodem bierzecie udział w tych pięknych 6 giveawayach. Niedługo będzie ich więcej możliwe. Tu macie ostatnich 5 zwycięzców. Mówiłem, że tutaj gościu trafi, bo dawno nikt nie został wylosowany w tych giveawayach moich. I właśnie jak dawno nikt nie został wylosowany, to wylosuję jakąś osobę, więc jeżeli chcecie spróbować szans, tutaj mamy jeszcze dużo giveawayów, też dawno nie zostały wylosowane, więc wpłaćcie sobie z kodem Mitwal, nie musicie tutaj dużo wpłacać. Przy okazji jest event Pumpkin Revenge, więc warto skorzystać. Punkty macie, punkty możecie wymieniać sobie, albo otworzyć dynię jakąś, albo sobie kliknąć Event Marketplace, kupić sobie jakąś skrzyneczkę, na przykład taką. Kup, otwórz, za darmo otwieracie. No. I tyle. To było na tyle. Dzięki za zadanie. Bye.